Witajcie moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, którego dawno nie było u mnie na kanale i to będzie haul zakupowy z Shein. Przyszły mi dwie paczki, jedna dosyć spora i jedna troszeczkę mniejsza, także bierzemy się za pokazywanie, co jest w środku. Jeszcze zanim zacznę, chciałabym Was przeprosić, że nie było u mnie tak długo filmiku już na kanale, ale to z tego względu, ponieważ chorowałam teraz ostatnio i no nie miałam po prostu siły, żeby nagrywać, ale to już nieważne i bierzemy się za pokazywanie rzeczy. Większość tych rzeczy, jak nie wszystkie w sumie, są przeznaczone na wyjazd, ponieważ niedługo wyjeżdżamy na urlop, na tydzień czasu, także te rzeczy właśnie będą na ten wyjazd. I co? Pierw zaczniemy od tej mniejszej paczki. Już tutaj sobie otworzyłam, żeby tak nie szeleścić. Na początek mamy tutaj secik i ja już widzę, że to jest to. Są to spodnie i ja ten komplet kupiłam bardziej na to, żeby w nim lecieć, ponieważ no wydawało mi się, że będzie dosyć wygodny. Także tak się prezentuje tu góra. I to są takie luźniejsze, materiałowe spodnie. I do tego mamy topik. Również tutaj ta góra jest tak jak w tych spodniach. I tak. Tak on się prezentuje i zaraz Wam pokażę, jak wygląda na mnie. Następnie mamy kolejny secik. I to jest już z krótkimi spodenkami oraz też topem. I to są takie spodenki materiałowe. I do tego taki topik.
Oczywiście linki do tych wszystkich produktów, które kupiłam, zostawię Wam w opisie. A teraz mamy sukienkę. Jest to długa sukienka na ramionczka. Prezentuje się ona tak. Ona jest dosyć długa i tutaj ma rozcięcie. Taki jest przód, taki zwykły tył. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mamy, są to spodnie. I to są długie spodnie z jeansu. Tutaj mają dziury i one ogółem są obcisłe, z tego co na zdjęciu było widać. Oczywiście zdjęcia też postaram Wam się tutaj gdzieś wkleić. I one mają tylko rozszerzone nogawki z takim rozcięciem. Teraz tutaj mamy, z tego co widzę, jest to sukienka. Właśnie nad tą sukienką się tak długo zastanawiałam. Jestem jej mega ciekawa. I jest to sukienka na takie ramionczka. Ona tutaj jest taka zwykła, prosta z przodu. Tutaj też z rozcięciem. Najbardziej to skusiło mnie, żeby ją kupić, to to, że są mega ładne plecy, bo są całe gołe i tutaj przy końcówce pleców tak fajnie się zawijały. Ja wszystkie te rzeczy ogółem mam w rozmiarze XS. Nie będę tak osobno mówić, że to XS, to XS, bo wszystkie są w rozmiarze XS.
Kolejne dwie rzeczy, jakie tutaj mam, są to kostiumy kąpielowe i ja zamówiłam sobie właśnie tylko dwa kostiumy kąpielowe, ponieważ jeden mam tutaj. I tak, ten jest w panterkę. Tutaj taka góra. No, powiem Wam, że to będzie chyba dosyć ciężkie, żebym ten kostium założyła, ponieważ jest dosyć odważny, jak dla mnie. Taki jest przód i właśnie coś ten tył mnie niepokoi, bo jest no jak majtki, które noszę i tak nie za bardzo mi to pasuje. No a do tego jest taka narzutka na biodra. Kolejny mój kostium, który zamówiłam, jest po prostu zwykły, klasyczny, czarny. I on prezentuje się tak, zaraz mi te sznurki się tutaj wzięły. Tak, góra jest taka. Tutaj można też sobie regulować, czy chce się bardziej z boku, czy zbliżony. I do tego majtki. I to jest przód, a to jest tył. W tej małej paczce zostało mi się dosłownie kilka rzeczy. I tak, tutaj mam majtki. Teraz wezmę Wam po prostu jedną parę, pokażę. Są zwykłe takie stringi. I tu jest ich chyba 7 par, z tego co pamiętam. Następną rzeczą, którą tutaj mamy, są to kolczyki, z tego co pamiętam. Tak, bo tylko chyba z biżuterii kolczyki zamawiałam i kolczyk do pępka. I te kolczyki to są po prostu zwykłe, takie malutkie, srebrne kółeczka. Chodź. Takie zwykłe kółeczka. Ja może przymierzę, bo akurat kolczyków nie mam. No sobie. No, takie zwykłe, klasyczne kółka. Zostały mi się tutaj dwie ostatnie rzeczy i przedostatnią są to w sumie takie spinki do włosów. Jedna taka biała I taka. I ostatnią rzeczą, jaką tutaj mam, jest to kolczyk do pępka. Niby coś tam się wzięło, zaostrzyło, ale nie wiem, nie ogarniam jeszcze tej kamery do końca, ale mega mi się ten kolczyk podoba. Mam zazwyczaj, wszystkie moje kolczyki, które mam, to są zwykłe takie kółeczka, a ten jest taki inny, więc fajnie. I bierzemy się w sumie już za drugą, tą większą paczkę. A, może dopóki jeszcze teraz zauważyłam, przyszły mi w sumie trzy paczki, bo w tej trzeciej były to dwie walizki. Jedna jest granatowa i ona jest dla mojego narzeczonego, bo ja mam wszystkie walizki takie duże, a na tydzień czasu to w sumie nie potrzebuję jakiejś super dużej. A druga to jest taka i ona jest dla mnie. Teraz będę miała trochę głowę odciętą, bo chcę Wam pokazać, jak wyglądają w środku te walizki. Jedną Wam w sumie pokażę, ponieważ... Aj! Ty, no to ponieważ one są takie same. Na początku bałam się, że one jednak nie będą dobre, jeżeli chodzi o rozmiar, ale zmierzyłam i rozmiar wydaje się dobry. Nie wiem, zobaczymy na lotnisku, jak to będzie, bo ja zazwyczaj biorę pod luk bagaż. No ale co? Ona prezentuje się tak. Tutaj ma jedną taką, a tu przegródkę i tutaj jest druga. Tu jest druga. Oraz tutaj na jakieś kosmetyki lub coś. Więc tak. Bierzemy się za tą drugą, większą paczkę. To jest ta większa paka. Też ją już otworzyłam. Tutaj mamy sukienkę i wiem to dlatego, bo zamówiłam tylko jedną rzecz w kolorze czerwonym. Nie, w sumie dwie, to były jeszcze buty. I jest to taka sukienka. Ona w ogóle ma troszeczkę inny kolor niż w kamerze. W kamerze jest bardziej taka krwista, a na żywo jest bardziej taka przygaszona, no ale nieważne. Ona jest taka. To jest przód, tutaj jest tył i tutaj są takie jakby falbanki.
Następnie mamy sweterek. I kupiłam ten sweterek, ponieważ on na zdjęciu wydawał się, że nie jest taki gruby i miałam rację, bo on jest dosyć taki cienki. I nie wiem, jakby był chłodniejszy wieczór, czy coś tak to można założyć. I on jest taki i on jest bardzo długi. Kolejną rzeczą jest to też sukienka, bo już widzę po wzorze. To jest taki piękny, pudrowy róż. Tak prezentuje się z przodu. Tak z tyłu. To jest bok. No po prostu <laughs> śliczna jest. Tak mi się na zdjęciu spodobała. Zobaczymy, jak będzie wyglądać, jak ją założę. Teraz mamy spodenki. I to są zwykłe takie spodenki białe, materiałowe na gumeczkę, bo stwierdziłam, że przyda mi się jedna taka w sumie też para, nie wiem, jak będziemy na jakąś wycieczkę szli, czy coś, żeby po prostu wygodnie mi było. I to są zwykłe takie białe spodenki. O, już wiem, co to jest. Jest to przepiękna, tak mi się spodobała strasznie ta sukienka na zdjęciu i bałam się, jak ona będzie w rzeczywistości wyglądać, ale jest śliczna. Jest to zwykła taka biała sukienka z rozszerzonymi rękawkami, ale ten tył, zakochałam się w tym tyle. No spójrzcie, czy to nie jest słodkie? To przepięknie wygląda. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać już na mnie, no na osobie żywej, a nie na zdjęciu. Więc jestem taka zadowolona z tych rzeczy.
W ogóle przyszły mi buty i pierwszy raz dostałam buty w tak dziwnym opakowaniu. Zazwyczaj, wiecie, buty przychodzą w pudełkach, nie? Patrzcie na to, co to w ogóle jest? No ale nieważne. Zobaczymy, jak wyglądają te buty w środku. Są piękne. Jezu, ja to jestem zakupoholiczką chyba. Ja uwielbiam kupować rzeczy. Mnie to tak kupowanie tych ciuchów cieszy, jakby, nie wiem, jakby dwuletniemu dziecku dać pierwszy raz spróbować lizaka i po prostu jest w nim zakochany, to ja jestem w każdych rzeczach zakochana, jak zamawiam. A szczególnie w butach, uwielbiam buty. I to są zwykłe takie czerwone butki na grubym obcasie. I ja już te buty przymierzałam wcześniej, ponieważ moja kuzynka ma identyczne. Są tak mega wygodne, dlatego stwierdziłam, że zamówię je, bo jakbyśmy wieczorem gdzieś, nie wiem, do jakiegoś klubu, czy na kolację, poza hotelem, czy coś, no to tak fajnie jest się ładnie ubrać, tak elegancko, czy coś, no to są. I ja te buty mam w rozmiarze 35. Nie wiem, czy to będzie widać? Nie widać. Dwie kolejne rzeczy to są to zwykłe takie ręczniki plażowe. Stwierdziłam, że zamówię sobie ręczniki plażowe, żeby nie kupować już po prostu jak tam będziemy, bo tam będą pewnie dużo droższe, a tak to będę miała już swoje. I to są zwykłe dwa ręczniki, nie wiem, pokazywać Wam. A dobra, jeden odpakuję, bo to są ogółem takie same, tylko po prostu inne wzory. Tak się prezentuje. Jest duży, zwykły taki plażowy. Z tego haulu zakupowego zostały mi się dwie ostatnie rzeczy i przedostatnią rzeczą są to takie pudełeczka na szczoteczkę do zębów i one w zestawie były akurat dwie, więc fajnie. I prezentuje się to, o, wkręca się to, o, takie zwykłe. I ostatnią rzeczą, jaką zamówiłam, są to buty i w sumie zamówiłam je najbardziej te buty do tego kompletu, w którym mam zamiar lecieć oraz do tych spodni jeansowych, ponieważ ja jestem niziutka i one są bardzo, ale to bardzo za długie na mnie. I kupiłam buty Na mega, ale to mega wysokiej platformie i to są trampki. Ale uwierzcie mi, to wydaje się tylko takie złe, bo jak ja zakładam te spodnie lub jeansowe bądź te materiałowe, w których mam zamiar lecieć, to dosłownie to jest przy samym końcu, więc nawet nie widać całego tego buta. I on również jest w rozmiarze 35. To jest na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, to możecie zasubskrybować mój kanał, dać komentarz oraz łapkę w górę oczywiście, jeżeli Wam się to podobało. I co? Widzimy się w kolejnym filmiku. A jeżeli nie widzieliście moich ostatnich filmików, to zapraszam do obejrzenia ich. Także żegnam się z Wami. Do zobaczenia, kochani. Pa!